Witam was serdecznie, ta nielicencjonowana muzyczka, która zabiera ci prawa autorskie do życia, a nawet do tycia, powoduje, że już nie dostanę ani pieniążka za tego streama. No i dobrze, <laughs> i tak bym go nie dostał. <laughs> Także jebał go pies! Witam was serdecznie. Na pewno się nie spodziewaliście live'a z American Psycho o godzinie 20:35. Myślę, że nawet nie spodziewaliście się tego. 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 Nawet się tego nie spodziewaliście. Poczekam jakieś 2 minutki, może 3 na was, żebyście się tutaj zebrali, a potem wszyscy razem ruszymy na Kika. Wszyscy razem, każdy z osobna, ale też wszyscy jednocześnie. Ale pozamykani w osobnych pomieszczeniach, jako jeden mąż, jako jeden lud, jako jedno ciało, ale każdy w izolacji. Chciałem powiedzieć, że po prostu jak widzowie. Siema Karn. Tyraniu? Jaki tyraniu? Siema Hudit. Siema gigantyczne jaja Diego. A ty mi tu przekleństwa napisałeś, ja dopiero musiałem sobie zrobić takie coś. Dopiero musiałem sobie takie coś zrobić. Że musiałem kliknąć czat na żywo, żeby zobaczyć, jak mnie wyzywasz. Nie rób loda bezdomnym, Hagridzie. Przecież on tak nie robił. No dobra. Oglądamy sobie to. <clears throat> Mam to dostępne na HBO. <clears throat> Ale mam to też dostępne w folderze. Pozwólcie, że to znajdę. Gdzie ja to miałem? Witaj, Mowka! Ja to miałem gdzieś. Gdzieś to miałem. W jakimś folderze. Obrazy? Nie, to na pewno nie o to chodziło. Ale mi się chce grać w Cyberpunka. Teraz widziałem jakieś info, że jakiś dodatek nowy wychodzi. Ale skąd ja mam wiedzieć, czy to prawda, czy kłamstwo? Wojciech Gola. Skąd ja mam wiedzieć, czy to prawda, czy kłamstwo? Ale Chińczyk, Pekińczyk. A to jestem ja, bo wrzuciłem murzyna do kosza. <laughs> A tutaj skacze jakiś inny. No to dupa, tu Panam, tu Panam. To z pierwszego grania chyba jeszcze. Ale samochodziki brum brum. Złomowisko. No Cyberpunk to jednak Cyberpunk. Później grałem Mr. Satanem. Mr. Satan! No dobra, to co? Myślę, że chyba świąteczna choinka tuż tuż kuna. Świąteczna choinka, pieski. Chyba już na nikogo więcej nie czekamy, po prostu rozpoczynamy live'a. Na Kiku już sobie nazwałem odpowiednio live'a i mam nadzieję, że nie zajmie mi to długo, żeby przenieść się tam. Tofik. Mam nadzieję, że to nie zajmie długo. To już jest Karn. O, fajnie, że ty tu wbiłeś. Wiedziałeś, że to będzie tutaj, a nie gdzie indziej.
Nie umiem się tak szybko przełączać, muszę sobie cały tam kod przepisać, wszystko. To zajmuje niestety Harry. To zajmuje Harry, niestety. Harry! To zajmuje Harry. To widzę, że wklęsłe jaja, Mowka i Karn już są na kiku, także tam idziemy właśnie teraz. Specjalnie tak napiszę, żeby ktoś